Nie wiem, czy wiecie, ale Gmina Dobra ma dużo ważnych inwestycji w budżecie. Unia Europejska na to dała i wszystkich uradowała. Nowoczesną stację uzdatniania wody w Buku mamy i do picia wody wszystkich zachęcamy.
Filtracja, odmanganianie, płukanie filtrów powietrzem, płukanie filtrów wodą. Chcesz być w formie? Pij czystą wodę z hydroforni w Dobrej.
Po południu Stefan wywija szlaufem na dworze. Zosia zwykła brać kąpiel o tej porze. Wnet ciśnienie w sieci tak spadnie, że wody w wannie ledwie jest na dnie.
Muszę tu posprzątać. Ale sama nie dam rady. Wow! Ale za to z pomocą nowoczesnej oczyszczalni ścieków w Redlicy uda się ochronić zasoby czystej wody oraz całe środowisko.
Inwestycje w gminie Dobra zobaczyłem i się wiele nauczyłem. Do widzenia, pa pa!